Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na kolei. E, Cypek i Zuza e, zbudowali e, takie kółko testowe dla naszego nowego zestawu e, kolejowego firmy Piko. E, no, tak się stało, że z powodu e, przesiadywania w domu i e, całej tej sytuacji, która jest teraz, hołdując e, akcji ZostańWDomu, e, mamy czas odświeżyć kilka naszych zainteresowań, na które e, no nie było czasu e, w, w normalnym roku szkolnym, biorąc pod uwagę treningi. E, I stwierdziliśmy, że rozłożymy makietę. E, niestety ten plan e, pokrzyżowała nam w zasadzie, co nam pokrzyżowało? E, wilgoć. E, makieta, którą przechowywaliśmy e, w piwnicy przez dwadzieścia lat, e, bo to jeszcze makieta, e, którą ja pamiętam <clears throat> jako dziecko. E, przeżyła w sumie w piwnicy dwadzieścia lat, ale po przeniesieniu e, do naszej piwnicy tutaj już od rodziców e, do kamienicy, gdzie piwnica jest, no bazuje na piaskowcu, no rdza załatwiła temat niesamowicie. Wszelkie połączenia elektryczne, tory próbowaliśmy ratować, czyścić, gumkować, przecierać papierami ściernymi. Nic to, nic to niestety nie dało. Za daleko to poszło w ciągu kilku lat. Wymieniliśmy pół makiety, próbowaliśmy nowe okablowanie założyć, zwarcie za zwarciem. Ogólnie gra przestała być warta świeczki. Z wielkim bólem serca porzuciliśmy pomysł reanimacji tej makiety. Na szczęście równolegle mieliśmy plan dokupić taki zestaw husarza w polskim malowaniu I C C z trzema wagonami, który właśnie tutaj widzicie jeździ sobie. I on w swoim zestawie miał właśnie trochę torów już Aglajsów, Piko, które pozwoliły nam coś tam zbudować. Nie, niewielkiego, może to nie jest takie W porównywaniu do tam naszej makiety, ale już, już coś tam jest, dobry początek, dobry nowy początek i myślę, że pójdziemy w te tory, dlatego że no one nie są skomplikowane i można na nich budować prostą podłogówkę, czego nie można było robić na starych torach, ale oczywiście temu zaprzeczają moje dzieci. Tu widzicie stare jakieś resztki torów, jeszcze to są e, i kartonówki, i blaszaki U e, ze starego Piko. E, je można wyginać, robić się co z nimi się chce, także tu sobie eksperymentują e, e, Zuzia i Cypek. Do tego mają jakieś tam zestawy takie totalnie e, uproszczone, hobby sprzed lat, kilka wagonów e, i lokomotywę i po prostu robią sobie eksperymenty. Tam jakby nawet coś się wydarzyło, e, to po prostu to nie ma szkody i tak ta lokomotywa nie działa, a wagony ma, mają e, potężne uszczerbki, te wyselekcjonowane do takiej zabawy. My przechodzimy na ten zestaw jako bazowy dla naszej zabawy. Przechodzimy z całym inwentarzem, czyli te wszystkie domki, które były, do nich mieliśmy podświetlenie, one zostaną po, popodklejane i wracają do naszego setu. Wszystkie drzewa, oczywiście tu nie wszystko wyjęliśmy, nie ma na to miejsca, dużo rzeczy trzeba pokleić na nowo. Domki, mamy nawet dwie fontanny, które są zasilane przez pompy i prawdziwa woda na nich może lecieć. Dość efektownie to wygląda. To wszystko postaramy się odpalić za jakiś czas. Potrzeba sporo czasu, sporo wkładu finansowego znowu, ale będziemy się chyba w to bawić. Już kilka katalogów zostało przejrzanych, co byśmy jeszcze dokupili. Starać się będziemy oczywiście robić to w barwach naszych kolei rodzimych P K P. W tej chwili jedzie skład Taurus i trzy wagony I C C oraz takie trzy, o tu jakaś mieszanka, wagony z P R L u, widzę i dwa D D R-y na końcu. Na drugim toru, że stoi piętrus, kurniki potocznie nazywane, chłodnia i znowu perelaki i platforma z dwoma samochodami. To jest tylko kilka rzeczy, które mamy. Jest tego całe pudło, pudło wagonów, pudło domków, jeszcze kupę innych pudeł z elektroniką, z elementami do sterowania, z klawiaturami i tak dalej. Jest tego sporo, będziemy reanimować co się da.
Troszeczkę serce ściska te nasze lokomotywy sprzed dwudziestu trzydziestu lat. Niestety są do kapitalnego remontu. Do wymiany są szczotki, do wyczyszczenia koła, zaśniedziałe styki, jakiś tam na brud. Powoduje to, że one nie jeżdżą tak jak trzeba. Nie ma to nic wspólnego z przyjemnością. Hałasują niemiłosiernie i wymagają no, dużej uwagi. No, no i też szczególnie nasza lokomotywa e, piękna, parowa z wielkim tendrem, e, która po prostu jest takim moim oczkiem w głowie, jest przepiękna lokomotywa. E, co mogę powiedzieć dla tych, którzy e, chcieliby zacząć zabawę e, właśnie e, takimi e, fajnymi modelami kolejowymi. E, ten zestaw, który żeśmy kupili, e, jest w dobrej cenie. Jest to zestaw hobby, także on jest uproszczony. Jeżeli godzicie się na takie uproszczenia, to jak najbardziej. Uproszczenia polegają na tym, że tak jak widzicie na samej lokomotywie, pantografy są dwa, powinny być cztery, w ekspercie przynajmniej tak, tak jest. Drzwi są nie w tym miejscu, także tak naprawdę nie jest to ta lokomotywa, która jeździ u nas, to jest zupełnie inny model. Wagony są fajnie nawet wykonane, aczkolwiek nie posiadają wyświetlenia, oświetlenia, co na przykład moje perelaki, oliwki posiadają. Oczywiście jest to, jest to do, możliwe do zrobienia, do uzupełnienia i w sumie się dziwię producentowi, że przy dzisiejszym koszcie L E D-ów tego nie zrobił, ale no nieważne. Sam zestaw jest godny uwagi, wart uwagi. Przede wszystkim to, czego ja nie wiedziałem, to to, że można śmiało ustawić podłogówkę i to się nie będzie rozłączać. Wynika to z tego, że to już jest tor profilowy dwa jeden i no naprawdę fajnie się trzymają te tory. Mnie to zawsze irytowało, jak nie były stare tory przybite do dechy, bo to się wszystko rozłączało i tak dalej. No była rzeźnia. Co jeszcze mogę powiedzieć? No jednak się troszeczkę pozmieniało, jeżeli chodzi o wózki i sprzęgi w wagonach. One są oddzielnie. Wcześniej sprzęg zawsze był kierowany przez wózek. No na pewno to wpływa na, na tą jazdę bardzo dobrze tych wagonów. A sama lokomotywa jest mega ciężka, robi bardzo dobre wrażenie, porusza się niemal bezgłośnie. To, co słyszycie, to w zasadzie Tylko szum wagonów, a takie popiskiwania tam delikatne to te moje najstarsze wagony, które wymagają no, troszeczkę uwagi, stąd, stąd ten, ten, ten dźwięk. Zasilanie w zestawie, tam Zuzia nie ruszaj. Te, te, zasilanie w zestawie, jak widzicie, bardzo fajny, mimo że skromny zestawik, ale przynajmniej ma dwa tory i możemy tutaj ustawić sobie drugi, drugi skład. E, Nie będzie jakiegoś typowego unboxingu. E, może z, z, zajmiemy się tym zestawem oddzielnie przy, przy okazji e, dokupowania nowych zestawów. Jedyne co wam powiem to tak, jest zasilacz w, w tym opakowaniu, lokomotywa, trzy wagony, zasilaczyk z całym okablowaniem oczywiście, dwie zwrotnice na zakrętach, dwa składy można jakieś tam niewielkie trzy cztery wagonowe zmieścić, mnóstwo ulotek, nastawnia taka plastikowa, żeby móc ustawić wagoniki. No i tyle. Dla wszystkich, którzy są ciekawi, <laughs> dlaczego żeśmy zrezygnowali z walki z makietą, w tej chwili pokażą się zdjęcia gdzieś z telefonu mojego wrzucone do filmu, co tam faktycznie, jak to wyglądało. No niestety łapię to za serducho, szczególnie tych, którzy kochają ten temat. Niestety tak to wygląda, a przed wami jeszcze tuż po tych zdjęciach kilka ujęć z samej jazdy tego zestawu. Spróbuję coś tu nagrać, mimo że to nie jest jakaś, nie jest makietą, nie jest jakimś profesjonalnym podejściem, jest to tylko zabawa, jest to podłogówka i pierwszy etap, mam nadzieję, mocno zaraziłem tutaj Zuzię i Cypka. Pierwszy etap ich chyba przygody, bo moja przygoda cały czas trwa. Jeśli was interesują tego typu filmy, pod spodem będzie zamieszczony link do playlisty z filmami z naszych wyjazdów na wystawy związane z kolejnictwem i w skali H zero, i w skali T T, jak i w skali ogrodowej G z Wrocławia. Jeśli jesteście zainteresowani, to prześledźcie sobie te linki. Myślę, że warto, jeśli wszystko dobrze pójdzie i minie ten trudny czas, No przed nami kilka porządnych wystaw, na które warto byłoby pojechać, a może nam będzie e, dane nakręcić film i wam to wszystko zrelacjonować. E, dzięki jeszcze raz. Oglądajcie sobie swobodnie tych kilka e, ujęć. Dzięki i do zobaczenia.